Takie ziółka tutaj mamy. O, proszę bardzo. Oregano. No, a u mnie, kochane, dzisiaj steki z indyka. Proszę bardzo. Oliwa z oliwek. Tak, tutaj mamy mięsko. Sól różowa. Tak. Tutaj mamy czosnek granulowany. I paprykę wędzoną. Widać? Widać. Paprika Rauch, czyli wędzona papryka. Nada nam takiego smaczku fajnego naszemu mięsku. Ale piękna tęcza. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale jest naprawdę cudna. Taka świeczuszka ładniutka.
Jaki piękny zachód słońca. Ptaszki ćwierkają.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you.
Moje kochane, jestem w galerii w centrum, które nazywa się Kaskada. Lecę jeszcze po zakupy dla kotka. Chciała Wam tak w skrócie pokazać, jak to wygląda. Bardzo podoba mi się ten sufit. Śliczny jest. Ta kopuła, która oświetla z góry właśnie całą kaskadę. Tak to się prezentuje. Teraz pokażę Wam z drugiej strony. Tak. I ta właśnie piękna kopuła. Nie to wygląda. Naprawdę ślicznie. Ja muszę znaleźć Rossmann. Tak za bardzo nie wiem, gdzie jest. Często tu nie przychodzę. Także będę szukać i robić jeszcze zakupy ostatnie przed wyjazdem. Także na razie, kochani, buziaki.
Takie ziółka tutaj mamy. O, proszę bardzo. Oregano. No, a u mnie, kochane, dzisiaj steki z indyka. Proszę bardzo. Oliwa z oliwek. Tak, tutaj mamy mięsko. Sól różowa. Tak. Tutaj mamy czosnek granulowany. I paprykę wędzoną. Widać? Widać. Paprika rauch, czyli wędzona papryka. Nada nam takiego smaczku fajnego naszemu mięsku.
Ale piękna tęcza. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale jest naprawdę cudna. Taka świeczuszka ładniutka. Jaki piękny zachód słońca. Ptaszki ćwierkają. Zobaczcie tylko, jaka niespodzianka czekała na mnie po powrocie z Polski do Niemiec. Moja kochana koleżanka Izunia kupiła dla mnie takie winko. No nie chcę się tutaj wyostrzyć obraz. Wege, wegańskie, do tego jeszcze Good Bio, tak, hiszpańskie. Żebym się odstresowała po podróży. No ale jak widzicie, nie otworzyłam go jeszcze. Ale co tam? Nigdy nie mów nigdy. Ile ona ma volt? 12,5. No co dzisiaj z tą kamerą?
Tak, 12,5. Także kochana Izuńko, dziękuję za winko, buziaczki kochana. A ja kupiłam jak zwykle białe tulipany, bo już chyba wiecie, że to moje ukochane kwiaty. Świeczuszka jak zwykle i może jej zabraknąć. I chciałam Wam pokazać moje zakupy. Co ja takiego zakupiłam. Zaczynamy od warzyw. Ogóras. Tutaj kupiłam dwie takie papryczki fajne do nadziewania. Nie wiem, serem, mięsem mielonym. Zobaczymy. Następnie mamy... Co my tu mamy? O! Seler naciowy do smoothie. Tak. Mam taki nowy, fajny przepis. I muszę go zrobić. Chyba doktor Dąbrowski, jak się nie mylę. No chyba tak. Wielka paka szpinaku. Tutaj mamy cytrynkę. Nie zauważyłam, że jeszcze dwie są, ale nieważne. Przyda się. Bananki takie dojrzałe też do smoothie, słodkie. Tak, tutaj mamy pomidorki koktajlowe. A właśnie do tego koktajlu jeszcze doktor Dąbrowskiej. Papryka potrzebna jest żółta, jabłko, seler naciowy i chyba zielona pietrucha. Jak się nie mylę. No, jak zwykle awokado. Moje ulubione, to ciemne. Tego zielonego nie lubię za bardzo. Co my tu jeszcze mamy? Majonez. Klasik. Następnie mamy białe kiełbaski. Lubię je. Od czasu do czasu. Te są akurat dobre. Bratwurst, bo mają 90% mięsa. No. Tak.